Hejka widzowie, witam was w nowym filmie na moim kanale. Yy, Jak możecie się domyśleć już po miniaturce, dzisiaj jest nietypowy odcinek. Z racji, że odnawiamy kanał, dzisiaj karteczki, które mam tutaj przygotowane, yy, będą decydować o naszym dniu w StarStable, więc zaczynamy sobie już. Pamiętajcie o zostawieniu suba i lajka, możecie jakiś miły komentarz, a my lecimy z wybraniem konia. Jak już mówiłam, mam tu swoje karteczki, więc któregoś z tych koni tutaj, które mam w boksach, sobie wybierzemy. Więc uwaga, losuję. Którego tu wybrać? Którego tu wybrać? Wybrał nam się Air Fresh, więc go zaraz ogarniamy. A-Fresh to jest tutaj, uwaga, ten konik właśnie tu, więc lecimy go ogarnąć. To jest koń, yy, koń hanowerski, więc dzisiaj na nim będziemy sobie tuptać. I zaraz sobie wybierzemy, jaki kolor sprzętu do niego bierzemy. O Jezu, o, problemy techniczne. Mam tutaj już do wybrania kolorki, jaki outfit, więc uwaga, losujemy. O, boję się. Okej, wybrał nam się niebieski, myślałam, że będzie gorzej, więc dobra, ubieramy go na niebiesko. Dobra, ja już lecę tutaj do szafy i zapomniałam, przecież jak on ma outfit niebieski, to ja też muszę mieć outfit niebieski, więc no, więc sobie bierzemy tutaj, muszę jeszcze zrobić porządek u mnie w inwentarzu, bo mam trochę syf tutaj. Dobra, więc tak na szybko zrobię tylko dwie karteczki, czy ogarniam inwentarz, czy nie. I zaraz do Was wracam. Wylosowałam karteczkę, że mam ogarniać inwent- ten mój plecaczek tutaj, więc od razu to zrobimy sobie. Mój plecaczek ogarniam. Dobra, mój inwentarz jest ogarnięty, zostawiam sobie tylko odznakę, żeby tutaj y, zaczepić, bo jest oczywiście tutaj niebieska, może tego nie widać na filmie, ale jest niebieska. I teraz wybierzemy sobie, jak mam w ogóle zielony kantar, bo nie wiem, czy mam. Chyba nie mam. Więc możemy kupić w sumie, Niebie- w sensie niebieski, nie zielony, co ja mówię. Ale zobaczymy jeszcze w tych dalszych slotach tutaj gdzieś. Może się gdzieś znajdzie jakiś niebieściutki.
Chyba nie będzie, więc kupimy, bo ja zawsze chciałam mieć niebieski kantar, więc przy okazji kupię. Dobra, zobaczę jeszcze tutaj, bo tu mam jeszcze takie podręczne kantarki. To jest czarny halter, brązowy, zielony i różowy. Dobra, czyli musimy kupić, więc wchodzimy sobie do sklepiku. Wybieramy kolor niebieski, ołowia, no i to bardziej kantary. O, tylko teraz jaki by bardziej pasował do niego. No, muszę tam iść. Zaraz do Was wracam, jak już tu wszystko poogarniam. Już mam go tutaj yy, u siebie założonego jako mojego konia obecnego. I teraz musimy wybrać, jaki kantar do niego by najbardziej pasował. Ten ciemny mu bardzo pasuje. Yy. Chociaż nie wiem, czy nie jasny będzie lepszy, bo jest jeszcze taki odcień. Albo taki, ale mi się wydaje, że ten ciemniejszy jest najlepszy. Jeszcze znalazłem taki. Ale ten ciemny jest bardzo ładny, więc chyba weźmiemy ten ciemny. O matko, siedemdziesiąt kosztuje. Ile? Okej, no dobra, trochę moje biedne starcoinsy na odcinek wydam oczywiście, dla widza. Dobra, kupione. Mamy kantarek, więc zakładamy. Ach, matko, matko, moje biedne pieniądze. Dobra. Chodź, koniu, idziemy. Idziemy tam. O matko, to przecież przez boks nie przejdziesz. Dobra, to muszę wyjechać tobą niestety. Chodź tam na myjkę. Już wam tu, o, kamerę przywracam. Dobra, chodź tu na myjkę, tu się ogarniemy. Dobra, zaraz do was wracam, tylko go tu wszystko ustawię i tak dalej. Dobra, koń ustawiony. Kurde, mi się telefon rusza. O, koń ustawiony. Teraz yy, wypadałoby go wyczyścić w sumie. Lecimy, jak już wyczyszczony, to lecimy po sprzęcik. Dobra, mam tutaj mój plecaczek. I teraz wybieramy ładny niebieski sprzęt, więc czaprak najpierw wybierzmy sobie. Myślę, że do niego będzie pasować ten granatowy, bo ładnie na nim wygląda, więc weźmiemy sobie ten. No, granatowy to niebieski, więc proszę mnie nie karać, bo granat to niebieski. Ech, dalej mamy tutaj, o właśnie, ogłowie jakieś ładne. Zejdźmy sobie tu na dół, tu może będzie coś fajnego. O, siodełko sobie wezmę czarne, bo nie ma, nie ma niebieskiego niestety. Mhm.
Jakiś ładny yy, tutaj ogłowie. To nie jest niebieskie. Hał, hał, hał. No, będzie ciężko znaleźć niebieskie. Yy, zobaczmy tu. Tu mam takie, ale to jasne, które nie pasuje. Więc dobra, weźmiemy, przepraszam, ale muszę wziąć czarne, bo nie mam innego ogłowia niestety. I wezmę czarne, bo nie mam, nie mam innego. Ale ochraniacze chyba na szczęście mam do kompletu. Tak, mam tutaj ochraniacze granatowe. Yy, więc git. Bardziej to owijki mam, nie ochraniacze. Więc mamy tutaj cały komplecik. Więc możemy go już ubierać. Zapomniałam, że jeszcze przecież muszę swój outfit wybrać. Więc tutaj lecimy szybciutko ogarnąć. Mam w ogóle taki syf w szafie, że to jest yy, niepojęte. Więc wybieramy szybciutko jakieś niebieskie rzeczy pasujące, jakiś granacik czy coś. Zobaczmy, co ja tu mam w ogóle, bo ja nawet sama nie wiem. Eee, granat, granat, granat. Tu nie ma granatu, tu też. Same czarne rzeczy, nie? Może nigdzie granat. Jedyna bluzka, jaką widziałam granatową, była chyba tu, nie. Tu chyba w jedynce, tu gdzieś. Hmm. Nie, nie tutaj. Czwóreczka, nie tu. Nie, tu już nie było dalej. No gdzieś widziałam. O, tu mi przenikło właśnie taka yy, niebieska może być i jasna. No nie będzie pasować, no ale trudno. Spodnie pasujące, no to my musimy wziąć jakieś dżinsy. Ale mam jeszcze taką jeansową bardziej. O, to ona będzie bardziej pasować. To wezmę, weźmy tą jeansową. I jakieś spodnie, jeansy, żeby było niebieskie. Mhm. Dobra, jak znajdę, to do was wrócę. Znalazłam niebieski kapelusz, więc sobie akurat weźmiemy. I yy, mam dżinsy, co prawda czarne, ale mają tutaj kawałek niebieskiego, więc sobie je weźmiemy, bo akurat czarny siodło to będzie pasować. I teraz tylko znaleźć niebieskie buty jakieś. Buty, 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 buty. Szybko, szybko, szybko. Szukamy, szukamy.
Sorry, że tak gadam przez nos, ale jestem trochę przeziębiona. O, tu mam jakieś niebieskie. Dobra, to weźmiemy sobie te. I co jeszcze nam zostało? I rękawiczki jeszcze nam zostały. To tutaj akurat mam niebieskie. Dobra, outfitik mamy, więc ubieramy szybciutko konia i siebie. Dobra, cały outfit tu ubieram. Siup, siup, siup. Cała na niebiesko, proszę bardzo. Koniu, ty też ubierasz tu granacik. No dobra, mamy to. Tutaj jeszcze mamy odznakę niebieską dla ciebie. Więc wsiadanko. I teraz tylko zdecydować, czy jedziemy na trening. Matko, po co zsiadłam X D? Jedziemy na trening skokowy, czy w teren. Więc zaraz do Was wracam. Dobra, mam tu dwie karteczki tylko, więc biorę. O, losuję, losuję, losuję. Dobra, wylosowało mi skoki, więc lecimy na skoczki. Wychodzimy już ze stajni. Mhm. I lecimy sobie na ujeżdżalnię. A, matko. Ja jestem już na ujeżdżalni i teraz karteczki zdecydują, jaki kurs mamy wybrać. A, B czy C. Mam tutaj trzy kartki. O matko, tu jeszcze zostały z takich skoczki i teren, bo nie wyjęłam ich. Więc chwila. Dobra, wyjęte. Odkładam na bok i tutaj mam teraz trzy karteczki. Więc losujemy sobie, o, które mam wybrać. Wylosowało C, więc y, ustawiamy sobie tor C. I teraz tylko parkour trzeba wymyślić. <laughs> Zaczynamy sobie od rozgrzania naszego Fire Flash. Taki szybki kursik, gdzie teraz układam. On ładnie skacze w ogóle bardzo. Na razie takie pojedyncze skoki sobie zrobimy. Siup. Takie dookoła na razie. O, tu ładnie. Dobra. Teraz sobie lecimy na tą czarną, tą w sensie tą na krzyżaka, co ja gadam, jaką czarną. Hopsa.
Hopsa. I nie wiem, czy wykręcę. O, wykręciłam. O! Matko, jakim cudem ty to przeskoczyłeś, koniu? O, dobra. Ej, i myślałam jeszcze nad tym, żeby sobie pojechać teraz do farmy słonecznikowych pól, bo tam mamy duże przeszkody. Więc teraz, a propos tych karteczek jeszcze, w sumie decydują naszym dniu, no to teraz decydują, czy jedziemy do farmy słonecznikowych pól, czy nie. Wylosowałam, że tak, więc jedziemy sobie na farmę słoneczników, że tak powiem. <laughs> Tu mamy konia. I tu się w ogóle da skakać? Nie da się przez to skakać. Tutaj się nie, dobra. Lecimy sobie szybką podróż. Oj, oj, oj. I teraz trzeba tylko czy szybką podróżą, czy na piechotę, więc też teraz nam karteczki zalosują. Dobra, karteczki nam zalosowały, że bez podwózki, <laughs> więc idziemy na farmę słonecznikowych pól na piechotę, że tak powiem. Jeszcze raz. Eee, tylko gdzie jest to farma? Bo, bo że tak dawno nie byłam, że nawet nie wiem. Dwór Srebrnej Polany. A, farma jest tutaj. O matko, to będziemy mieć misję <laughs> tu jechać. Dobra, no to co no. Musimy doje- pojechać do Moorland, więc lecimy. Widzę się z wami, jak już dojadę do Moorland. Swoją drogą u was też się ten, ten kombajn tutaj zlagował? Bo mi cały czas przez jakiś rok jest w tym samym miejscu tutaj. X D. Ja już dojeżdżam do Moorland, jesteśmy już tutaj. Proste. I zaraz będziemy na ujeżdżalni. Jeszcze nie zdążyłam zobaczyć, więc tak na szybko tutaj wjedziemy tylko. Bo zobaczcie te nowe konie, bo ich jeszcze nie widziałam. One są tu? Tak. E, ładne! Zobaczmy ich chód. Ej, dobra, chód nie ma, chodu nie mają za ładnego, tak szczerze. Pasaż spoko, krok hiszpański też spoko. Ale nie za bardzo, nie podobają mi się.
Dobra, ja już dojeżdżam tutaj na ujeżdżalnię i teraz ustawiamy sobie C, ten, ten, ten tor, bo tak nam wylosowała karteczka. Ustawiamy sobie C i skaczemy. O, tutaj trzeba się bardziej rozpędzać. Są wyższe przeszkody. A ja w ogóle zmienili podłoże, bo to było kiedyś ciemniejsze, mi się wydaje. Tak mi się wydaje, nie wiem, może się mylę. Tak, o, chyba mam rację, nie wiem. Lecimy sobie te dwie niebieskie. Może się uda, bo zawsze zwalam. One są mega wysokie. Hopsa i hopsa. No, zwaliłam. Się może nie zwaliłam, ale zahaczyłam. Więc spróbujemy sobie jeszcze raz. Lecimy sobie tutaj skrótem. Hopsa, sa. I teraz spróbuję się bardziej rozpędzić. Albo spróbuję z tego w sumie chodu, bo później wyskoczyć. O! O! Matko, co tu się stało? Muszę naprawić teraz. Teraz muszę się już w sumie <laughs> rozpędzić, bo nie chcę z drugi raz tak zepsuć tej przeszkody. Więc sobie lecimy tutaj, siup. Dobra, nie jestem na maksa rozpędzona, żeby nie było. O, i teraz się udało, fajnie. Dobra, teraz możemy zwolnić. Hopsa. Hopsa. Hopsia, hopsia. Dobra. Muszę przeskoczyć yy, tą przeszkodę bez rozpędzania się. Więc spróbujemy jeszcze raz, żeby było udowodnione, że się da. O! Jest! Udało się! Super! Dobra, teraz karteczki zadecydują, czy zmieniamy yy, na yy, B, żeby poskakać sobie trochę te mniejsze, czy nie zmieniamy. Pasowało mi się, że zmieniamy, więc jedziemy. Tylko teraz pytanie, na które, bo przecież mamy te ze średniowiecza i te normalne tutaj, więc teraz znowu trzeba wylosować, które. Wylosowało mi, że normalne, więc zmieniamy sobie tutaj na B. Okej, okej, okej. Hmm. Ale mi się wydaje, że się zmieniły te przeszkody, czy mam takie wrażenie? Nie, może przez to podłoże inne. Dobra. Hopsasa.
I... Hopsasa. O, tu nie wykręcę. O, nie wykręciłam, bo zahaczyłam o wodę. A spróbuję tą wysoką przeszkodę bez rozpędzania się. Kurde, szkoda, że tu się nie da zmieniać nogi, żeby na dobrą nogę galopować. Słabe to jest akurat. Dobra, uwaga. Ups, jest, udało się, dobra. Gites. Lecimy tutaj, hopa. I tutaj, hopa. I tutaj tą niską możemy z tego wolnego galopu. O, Jezu. I tą też z wolnego galopu możemy. A tej na pewno nie przeskoczę z wolnego galopu. No ale spróbować warto. No właśnie. Spróbuję na niej stanąć. Ciekawie będzie. Spróbujemy, ale to trzeba będzie zrobić z kłusa bardziej. Jezusie, co tu się stało? Jezusie, co tu się stało? Co jest? Co się stało? Matko Boska! Co się stało? Zadanie yy, kolejne. Matko, czekajcie, mam tą akcję tutaj. O, dobra. Yy, kolejne zadanie, kolejna karteczka to będzie, czy wracamy do stajni podwózką, czy na piechotę. Losowało mi tu, że podwózką, więc na szczęście... Losowało mi tu, że podwózką, więc na szczęście nie będę musiała <laughs> wracać znowu taki kawał. Lecimy do stajni podwózką. O, matko, jesteśmy. I widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Przepraszam, że taki krótki, no ale nie mam już pomysłów. Dosłownie nie mam pomysłów. I ja się z wami żegnam. To by było na tyle, jeszcze raz mówię. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa! Jezusie, co tu się stało?